Siemara ekipa, lecimy z tym światem. Kilka informacji, które zainspirowały mnie do rozmowy, do nagrania tego filmiku. Zainspirowała mnie rozmowa z moim kolegą do nagrania tego filmiku. To już pięćset myśli w głowie i się zaczyna mieszać. A dużo ludzi czasami mi mówi, że za szybko mówię. No, bo po prostu skróty moje myślowe już są tak szybkie, że po prostu lecę. No i próbuję przekazać w jak najszybszym czasie, w jak najkrótszym czasie jak najwięcej informacji, dlatego też muzyka rap została stworzona, bo tam trzy minuty nie śpiewam ciągle jednego refrenu w kółko to samo, tylko przez trzy minuty jest dawka innej informacji, ale tu nie o tym. Chcieć to móc, dla chcącego nic trudnego. Ja na przykład, mówicie, że system jest tam zjebany, chujowy i tak dalej. A ja mówię, że zajebiście, ja kocham system na przykład, nie? Bo gdyby nie on, gdyby nie system, to nie nauczyłbym się tak ogarniać w rzeczywistości. Byłbym pączkiem w maśle, w dupie bym siedział, nic bym nie robił, bym się zadowolony chodził, skakałbym z kwiatka na kwiatek, tak jak widzę ten, ten większość ludzi na tych festiwalach i obserwuję, to y, aż przerażające to jest generalnie. Y, Kiedyś też nagrywałem nawet taki filmik, co mówiłem, jak u Simona kiedyś na imprezie byliśmy, była ta covidoza i nie można było robić imprez. My robiliśmy jakieś tam imprezy i pamiętam jeszcze u, na koncercie u Simona robiliśmy tak głośną imprezę, że było, yy, no sąsiedzi podzwonili i tak dalej. No i przyjechały szkieły. No i teraz yy, policjanci jak na dole przyjechali, no to przybiegł do góry ktoś z informacją, cicho, cicho, tam policja siedzi. I wszyscy tak podśmiechując się, że ale, ale się dzieje, tam wychodzimy poza system, łamiemy system, ale tak się podśmiechiwali, a ja mówię, kuźwa, nie ma co się śmiać i, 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 i podniecać, bo czterdzieści, tam pięćdziesiąt lat temu, nam już wtedy trochę może więcej, ale nam w czasie wojny, jeszcze nie tak dawno, nasi babcie i tak dalej, gdy była taka sytuacja, to oni się bali, że dostaną kulę w łeb i strach ich dewastował. Dlatego ludzkość już nie ma w ogóle pojęcia, nie ma żadnego spojrzenia na rzeczywistość. Śmieją się, skaczą jak kęki. Jeszcze wszyscy się dobrze bawią, ha, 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 jeszcze się śmieją, ha, ha, ha. No i chuj, śmiech się skończy bardzo szybko i brutalnie. E, dlatego mm, bierzmy się za siebie i nie skaczcie, nie chodźcie, nie mówcie, że o, czas zmian przyszedł i teraz wszystko się zmieni samo. Samo się nie zmieni. My musimy, my powinniśmy wykonywać ruchy, aby to się wszystko zmieniło. Nie siedzieć, nie czekać, aż Jezusa ukrzyżują za nas, a my dalej możemy skakać na festiwalach, kuźwa.
Yy, I yy, robimy spotkania w Poznaniu, Akademia Wojownika. Przychodźcie, żeby yy, umie- uczyć się życia w tej rzeczywistości, jak się obronić, jak zarabiać, jak medytować, jak się oczyścić, nawet nie oczyścić, jak się naładować, yy, zasilić się światłem, bo jak się oczyszczasz, no to jesteś brudny w podświadomości, więc nigdy się nie oczyszczamy, bo jak się non-stop oczyszczasz, to non-stop jesteś brudny w podświadomości, a ty po prostu się zasilasz jasnym, białym światłem, bo wtedy, jeżeli miałbyś być brudny, to się oczyścisz, a jak po prostu tylko się jesteś czysty, to się dopełniasz i utrzymujesz swój poziom czystości na wysokim poziomie, także wysoko wibrujemy i tyle. Więc się nie oczyszczamy, nie walczymy o wolność, bo jak walczysz o wolność, to jesteś niewolnikiem zwykłym, tak? Już to dwadzieścia razy było gadane, powtarzam w kółko. Ale yy, też do kumpla ta rozmowa, co mnie zainspirowała. Pozdro, Łukaszek, Michel. Yy, no tak, no, no dla chcącego mówię, jak znajdziecie jaja w gaciach, to zapraszam na tam akademię. Mi się ktoś pyta, co u ciebie? A ja dwa pytania. A co, nie masz oczu, kuźwa, nie widzisz, jak taki kretyn wrzucam te posty w ten internet, jak, jak debil siedzę i wrzucam, a ty mi się pytasz, co tam słychać, kuźwa? No przecież raz, że jest tam, a dwa, to już mam dosyć internetu i robię spotkania. Co chwilę jest jakieś spotkanie na żywo, rozwiązania trójbiegu, Akademia Wojownika, koncert gdzieś w terenie. No sobie przyjdźcie porozmawiać. Ruszcie dupę z tej chaty, kuźwa, i przyjdźcie porozmawiać. I wtedy wam wszystko powiem, co, jak, fajnie. A nie kiedy wy macie chwilę czasu w swoim życiu, bo nie umiecie dysponować. Każdy ma dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ja mam dwadzieścia cztery godziny w dobie, ty i każdy inny. I teraz jak ja wykorzystam te dwadzieścia cztery godziny w dobie, zależy tylko ode mnie. Więc ja pracuję i yy, długo, długo pracuję, więc osiągam dużo lepsze efekty niż ci, którzy kurwa nie pracują. Więc jak taki z kimś rozmawiam i on tam nie ma czasu, a mówię, a co robisz, czym się zajmujesz? No ma jedną pracę, rodzinę. A ja mówię, no dobrze, a ja mam trzy prace, też mam rodzinę, jeszcze projekty, jeszcze klientów, no więc im daję radę. Może energii nie macie, no to przestańcie wpierdalać ten syf i pijcie wodę, oczyście się wodą, to tam syf też wpierdalajcie, bo ja na przykład jem co chcę. Jestem nieokreśloną wolną istotą. Jem wszystko, dosłownie. I Błogosławię to jedzenie, które jestem. Jak jadę i jestem zmęczony w pizdu, trzecia w nocy, patrzę, jedyny rzecz, McDonald's sobie jest, nie jadłem dwa dni. Wjeżdżam do McDonalda. Dziękuję ci, Tortillo, za to, że jesteś. Całuję go raz na jakiś czas i nie mam z tym problemu. Nie mówię, o, zjadłem gówno i teraz będę musiał się oczyszczać i, i no bo podświadomie to zostaje wszystko. Przecież jak wibrujesz, tak kreujesz. To, co myślisz w twojej głowie swojej, to to się przecież kreuje, robi się to. Więc jak non stop pieprzy cię o tym, o, tego nie jem, tego nie jem, bo to dla niezdrowe, to chujowe, to te, tego, to to wszystko wy w sobie generujecie. Tego nie ma nic bardziej destrukcyjnego na świecie niż nasze własne myśli. Czyli nie ma nic bardziej leczącego niż nasze własne myśli. Wkładaj zdrowe myśli do głowy, a nie będziesz musiał do gęby suplementów wkładać, pulsatorów kupować, uczyć się latami, godzinami tam w lasach, żeby zrozumieć istnienie. Tylko po prostu wibruj wysoko, a będziesz miał zdrowe myśli w głowie, więc będziesz wiecznie zdrowy, będzie ci wszystko wychodzić. Zrób sobie taką, o, też nie wiem, tu nie będzie widać, ale wisi sobie na lusterku plakietka i ja sobie po prostu na nią patrzę i sobie czytam. Wszystko wokół jest wibracją. Bóg słońce, Bóg słońce, Bóg słońce. Odcinam się od wszelkich niepotrzebnych pól energoinformacyjnych. Jestem energią, jestem światłem, jestem wibracją, wodą i wiatrem. Ja i moja najbliższa rodzina jest zdrowa. Wymieniam ich imiona jeszcze. Zarabiam sto tysięcy i tak dalej, ble, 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 w tym miesiącu z moich projektów. Programuję siebie, programuję siebie, swoje istnienie na to, co potrzebuję. Dziękuję za życie, pracę i pasję. Z wdzięcznością. Dziękuję za pomoc. Wybaczam i kocham. Jak wibruję, tak kreuję. Wszystko tu sobie. I jak muzułmanin. Rano, wieczorem, w nocy. Rano, w południe, wieczorem. Rano, w południe, wieczorem. Muzułmanie to już są słabi przy mnie, bo ja tam siedem razy dziennie. Rano, przedpołudnie, południe, po południu, wieczorem. O, pięć razy. Tak się śmieję, siedem, pięć, bez liczenia, ale non stop. Ręka, siedzę na ganku, robię sobie George'a, ręka w kieszeń. Takie cztery plakietki sobie zrobiłem. Jedną mam przy kluczach. Gdzieś mam klucze, o. Przy kluczach mini plakietka z zaklęciami światła. Druga wisi se tu, trzecia jest w kurtce, czwarta w torebeczce. I gdzie nie jestem, to sięgam ręką, czytam i sobie chwilę mam czasu, czy cykam, czy co robię. I programuję swoją rzeczywistość, siebie do tej rzeczywistości. I to samo polecam wam. A wtedy znajdziecie może więcej siły na to, żeby coś w końcu zrobić w swoim życiu, bo jak nie ruszysz się dupy z domu, nie przyjdziesz, to cały świat do ciebie do domu nie przyjdzie.
Trzy, kiedyś jak zaczęło nam wychodzić z Michaelem, też taką fajną tablicę napisaliśmy sobie, trzy punkty. Yy, bądź sobą, walcz, tam już trzecie było walcz, ale jeszcze ten chcę na koniec zostawić. I wystaw ryj z jaskini. Taką mieliśmy podpunkt. I jak zaczęliśmy ryj wystawiać z jaskini i łazić, szukać, mówić, informować, że istniejemy, to nagle znalazło się w pizdu takich samych ludzi jak my, którzy też błądzili, błąkali się i bali się ryja odezwać i wystawić ten ryj z jaskini, ale jak ktoś to zrobił pierwszy, no to już się znalazł, następny, następny. Tak jak dużo ludzi mi mówi, że o, bo wy tak macie, bo wy jesteście w grupie. Myślisz, że ja urodziłem się w grupie? Przecież sam łaziłem jak kretyn po tej planecie ze swoimi wizjami. Opowiadałem raz na jakiś ruski rok z kimś w terenie, w trasie jeździłem, o, na Illuminati pojechałem i tam sobie mogłem porozmawiać z ludźmi tam dziesięć lat temu, bo już oczywiście nie wspieram tej yy, imprezy, ale no gdzieś trzeba było się tam ten, czy nie ma już nawet chyba Illuminati, nie wiem, nieważne. Kiedyś tam po prostu pojechałem i tam mogłem z kimś pogadać, a jak wróciłem, to nie miałem z kim. Tak samo jak wy. Ale zacząłem wystawiać ten ryj z jaskini i łazić, chodzić, wąchać, szukać, opowiadać, przewracać się, ryj odzierać, wystawiać te zęby, wykrzywiać, kuźwa, no, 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 no. Niestety, no. Tak wygląda życie. Paluchy se ciąć, tu nie chce się zamknąć, tu następny odcięty, prawie, kurwa, cały. Blizny na bliźnie, plecy do rozwalone nogi, tam, ach, opowieści, opowieści mogę opowiadać. Ale w skrócie, tym filmikiem chciałbym was i zapraszam was na naszą Akademię Wojownika. Co wtorek w Poznaniu. Wpadajcie, przychodźcie, zapraszajcie znajomych. Raz przyjdzie ten, raz przyjdzie ten, raz przyjdzie ten. Jest jakaś mała grupka, która zawsze przychodzi i, i płynie. Wszystko jest ładnie. Wszystko się dzieje. Ładnie się montuje, ładnie trwa. Samotnych wilków, tam też filmiki były nagrywane, nie chcę mi się powtarzać, bo to w kółko to samo, ale no taka widocznie przeznaczenie. Przecież jeżeli zbierzecie tonę jedzenia i sami będziecie to pilnować, to was moi sąsiedzi w trzech przyjdą młotkiem pogłaszczą i koniec, po waszym magazynie. A jeszcze będziecie dla nich bankiem, bonusem, kurwa, życiowym, bo oni nie będą musieli tego zbierać. Wy teraz poświęcacie swoje lata życia na to, żeby zebrać magazyn, z którego nie wykorzystacie, bo dostaniecie młotkiem w łeb i chuj. I ktoś zabierze sobie, bo nie myślicie, bo myślicie tylko o sobie, o sobie, o sobie, a yy, ty, wy, ty, to my. Wielka społeczność, więc jeżeli Tego nie zrozumiecie, albo późno do was dojdzie. Ja na przykład też zbierałem rzeczy, zbierałem, ale w końcu zrozumiałem, że co z tego, jak stada nie mam i mi to wszystko zjedzą. Samotni wilki się przykleiły do swoich miejsc, nawet się ruszyć teraz nie mogą z tego miejsca, także są niewolnikami swojego życia. To nie jest wolność, ale to zrozumieją później albo nie zrozumieją. I wiecie, na co zmieniłem moje magazyny rzeczy? Tony tam jakieś, nie wiem, nasiona w ziarnach, kiedyś konopi mówiłem, oleje trzeba trzymać i tak dalej. No wiecie, to się też trzeba magazynować, potem pilnować, żeby się nie popsuło. Wiecie, na co to zmieniłem? Na te dwie dłonie. Umiejętności. Umiem w ciągu jednego dnia zorganizować jedzenie, wodę, prąd, picie, ciepło, co tam potrzeba. Te dłonie potrafią to zorganizować, ponieważ umiejętnie uczą się życia na tej ziemi, zwiedzają, jeżdżą, wystawiły ryj z jaskini i przyjęły dużo umiejętności. No więc polecam serdecznie takie spotkania na żywo, bo w jednym spotkaniu na żywo ewoluujecie jak o rok. Jedno spotkanie robi wam roczną ewolucję. Naprawdę przysięgam, ponieważ jak jesteśmy ze sobą razem, to ja nie mówię byle co, byle w eter, w plastikowy prostokąt i przychodzą do mnie informacje, pokazuję się, wiem co powiedzieć, wiem co powiedzieć, wiem co powiedzieć. No i mówię cały czas, mówię, ja bym tak mógł pięć godzin nawijać, ale mam też jeszcze inne rzeczy do robienia, trzeba podzwonić, wyciszyć się, pomyśleć sobie o sobie, wyciszyć, pomedytować. W każdym razie mogę mówić, bo przekaz jest ze źródła prosto, z poziomu serca. Świadomość weszła już w serce i tylko wypływają się, wypluwają się rzeczy. Tak samo jak w muzyce. Ja się nie zastanawiam, o czym będę pisał. Muzykę włączam, siadam, a ręka sama idzie, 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 wypływa to wszystko. Żadnego jego utworu nie napisałem, no tam, nie wiem, no, trochę ich powstało tam, nie wiem, z pięćset, no to może dwa, trzy, cztery były pisane tam. Wiem, że pisałem i myślałem, kombinowałem, a tak to jest praktycznie wena płynie, samo płynie. I jak się z kimś spotykam bezpośrednio, mamy na takim spotkaniu w jeden dzień, to ja nie mówię ogólnikowych informacji o wszystkim, tylko mówię informacje te, które on potrzebuje właśnie w tym momencie, aby wnieść zmiany w swoje życie. Bo jedyne co pewne, to że wszystko jest zmienne. Więc tak z technologią, jak macie już coś sprawdzone od dwóch lat, tam jakiś sprawdzony dostawca, tak dalej, od dwóch lat już macie coś sprawdzonego, to już możecie szukać nowego, bo minęły dwa lata. Tak szybko rozwój zapierdziela w technologii, że już są nowe rozwiązania, tańsze, więc głupio by było yy, wydawać cały czas i w chuj pracy marnować energii, jeżeli już to jest o połowę tańsze, łatwiejsze do wykonania, tylko trzeba wiedzieć o tym, czyli znowu pracę wykonać, zajrzeć ryjem do książki, do internetu, porozmawiać z kimś, poczytać, przejrzeć, zrobić przegląd, a nie spędzać czas tylko na leceniu w chuja i na patrzeniu się w pizdu nie wiadomo gdzie i chlaniu piwa. To chyba tyle mojej monologicznej gadki w stronę prostokąta. No ale może coś, może chociaż jedna osóbka następna przyjdzie do, na, dołączy do stada i stanie na wysokości zadania. Ponieważ dla chcącego nic trudnego. Nie ma żadnych reguł, wszyscy mamy dwadzieścia cztery godziny w dobie. Zresztą te filmiki nagrywałem, są w necie nagrane, po co mam się powtarzać sto trzydzieści razy, tak można zajrzeć. Dobra, miłego, zdróweczka, do zobaczenia na szlakach, bęk!